Jeśli porównasz kilka ofert na wykonanie fotowoltaiki, no to niektóre będą trochę droższe, niektóre trochę tańsze, ale czasami możesz spotkać takie, które są naprawdę, naprawdę tanie i musisz na nie uważać. Dlaczego? No bo to jest tak jakby ktoś ci sprzedawał 10-letniego Mercedesa za jakieś śmieszne pieniądze, nie wiem, za 5000 złotych. Co byś sobie pomyślał o jego stanie? No to musi być albo złom, albo oszustwo, nie ma innej opcji, prawda? I tak samo jest z ofertami na fotowoltaikę, które są naprawdę, naprawdę tanie. Instalator musi iść na skróty dosłownie na każdym kroku, żeby coś takiego było możliwe. I tak, na pewno zatrudnia niewykwalifikowanych pracowników, mało im płaci, pogania ich do roboty i to jest podatny grunt na wszelkiego rodzaju błędy montażowe, które nie dość, że obniżą żywotność instalacji, to jeszcze mogą uszkodzić Twój dom. Chodzi tu o chodzenie po modułach, albo błędne wykonywanie uszczelnień, albo dokręcanie śrub na siłę, a nie tak z kluczem dynamometrycznym. Skutki takich działań nie będą widoczne od razu, ale będą widoczne za kilka lat. Nie chcesz tego dla swojego domu. Instalator może też obniżyć cenę, kupując sprzęt z Chin, ale nie taki porządny od dystrybutora, tylko taki kupiony pokrętnymi kanałami, gorszego sortu. Takie działania mogą sprawić, że Twoja instalacja zepsuje się szybciej i dodatkowo nie będziesz miał na nią gwarancji. Więc kiedy coś się w końcu zepsuje, może się okazać, że nikt Ci nie pomoże. Na końcu często tego typu instalacje, często tego typu oferty tak naprawdę nie są realne i dopiero podczas montażu dowiadujesz się o dalszych kosztach. Tak więc przyjmij tą przyjacielską radę, nie wybieraj takiej absolutnie najtańszej oferty. Pamiętaj, że tu chodzi o Twój dom i o Twoją inwestycję. Twój dom musi być bezpieczny, a fotowoltaika musi działać te kilkanaście lat, żeby naprawdę przyniosła Ci zyski. Więc zainwestuj w porządną fotowoltaikę, która też może być tania. Jak znaleźć takie oferty? Jednym ze sposobów jest serwis fotowoltaikaonline.pl. Możesz tam wejść, wypełnić formularz z prośbą o pozyskanie kilka ofert i wówczas porównać je. Znaleźć te, które są w akceptowalnym dla Ciebie zakresie cenowym i sprawdzić, czy opinie tego instalatora są dobre, czy sprzęt, który oferuje, jest dobry. Wówczas wybierając taką ofertę, możesz wybrać coś, co jest i dobre, i tanie. Zapraszamy.